Cześć, ja jestem Aneta i będę dziś mówić o alchemii, a dokładnie o tym, jak przeobrażać energie, które są w nas i w przestrzeni po to, by żyło nam się lepiej. Dzisiejszy temat: jak tworzyć zaklęcia, które działają. Jak to jest z magią? Jak to jest u Was z magią? Słuchajcie, jest parę typów ludzi. Jedni w magię wierzą, drudzy nie wierzą, trzeci mówią, że to dzieło szatana, a czwarci nakupią sobie różek, kościołków, kart tarota i kryształów i robią jakieś tam wodotryski i efekty świetlne. A magia tak naprawdę to jest co? To jest połączenie fizyki, biologii, chemii. To nie jest nic nadnaturalnego, to się dzieje w nas, to się dzieje na zewnątrz. Czym jest przemiana materii? Przemiana materii dzieje się w nas cały czas, nawet bez naszej woli, prawda? Od urodzenia do końca życia. Przemiana materii, czyli przemienia się jedzenie w energię. Przemienianie materii. Skoro nasz organizm jest w stanie to zrobić, my jesteśmy w stanie też przemienić energię w co chcemy i materię w co chcemy. Magię można wykonywać na wiele sposobów. Jednym ze sposobów jest tworzenie zaklęć. Dlaczego jest to takie mocne, mocne działo? Dlatego, że wszyscy się chyba zgadzamy, że wszystko jest energią. Głos, dźwięk jest wibracją. Energia i wibracja wpływają na siebie, prawda? Czyli nie ma tu żadnej magii, nie ma tu żadnej nadprzyrodzonej <laughs> magii, jakiejś fantastycznej z bajek, tylko jest to czysta fizyka. Mam tu, słuchajcie, nawet fragment z Biblii. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, a Słowo ciałem się stało. Czyli co? Najpierw jest myśl, później jest słowo, później jest czyn. A czyn jest w stanie zmienić wszystko, całe wasze życie, nawet historię całej ludzkości. Teraz mały disclaimer, słuchajcie. Do tworzenia zaklęć, w ogóle tworzenia magii, jest potrzebny pewien rodzaj wiedzy, pewien poziom inteligencji i takiej wewnętrznej dojrzałości. Bo to nie jest zabawa. To może się wydawać, że to jest machanie różdżką i podpalanie kadzidełek, ale prawda jest taka, że możecie zrobić krzywdę sobie i innym. Kiedy już przemyślicie to, czy jesteście na to gotowi, zapraszam do dalszej części filmu. Przede wszystkim, żeby stworzyć mocne, działające zaklęcie, trzeba wejść w energię tego zaklęcia, cokolwiek ma przyciągać. Czy to energia dobrobytu, czy miłości, szczęścia. Musicie wejść w środku siebie w tą energię, poczuć to.
Znowu, jeśli chcecie rzucić klątwę, co odradzam, ale powiem Wam, jak to zrobić, musicie wejść w energię negatywną smutku, zazdrości, złości. Dlaczego odradzam klątwę? No to chyba jest logiczne, ale chodzi o to, że jak obniżacie swoją energię i swoją wibrację, to nie jest tak łatwo z dołu do góry podskoczyć, słuchajcie, i przez ten czas, co macie tą niską wibrację, będziecie przyciągać negatywne zdarzenia i negatywnych ludzi do swojego życia. I nawet ten jeden moment, kiedy obniżycie tę swoją wibrację, żeby komuś zrobić na złość. I co z tego, że zrobicie tej osobie na złość, jak możecie sobie schrzanić całe życie tym momentem obniżonej wibracji. No ale dam Wam takiego tipa, żeby nie było, że Was zostawiam z niczym, jak chcecie się zemścić. Wiecie, co się robi? Jeśli chcecie komuś się odwdzięczyć, zrobić komuś na złość, pobłogosławcie wszystkie osoby naokoło tej osoby. Rzućcie zaklęcie, które sprawi, że wszystkie osoby naokoło tego nieszczęśnika będą miały niesamowite szczęście przez następne parę tygodni. Nawet jeśli ta osoba jej idzie tak średnio, to biorąc pod uwagę, że innym będzie szło świetnie, to ona będzie się czuła, że jej idzie źle. To jest taka malutka wskazóweczka. Jakich słów używamy do tworzenia silnych zaklęć? Przede wszystkim używamy sentencji ja jestem lub ja mam. Nie używamy ja chcę. Ja chcę oznacza, że czegoś nie masz. Masz jakiś tam brak. Ja jestem jest zwrotem boskim, to jest boska cząstka w każdym z nas. Nawet w Biblii możecie o tym przeczytać, że Bóg to jest ja jestem, jestem, który jestem. Jeśli tworzycie dłuższe zaklęcia, dobrze jest tworzyć rym, bo wtedy łatwiej to zapamiętać i tak brzmi rytmicznie jak muzyka. Przy muzyce wpadamy w trans, dlatego fajnie przy dłuższych zaklęciach używać rymów. Ale są zaklęcia, które możecie znaleźć w internecie, stworzone przez kogoś. No i tego nie polecałabym używać. Przede wszystkim dlatego, że zaklęcia, które używacie, muszą być przez Was w 100% zrozumiane. W ogóle odpadają jakieś mantry w obcym języku. Jak ja zobaczyłam, słuchajcie, takie jakieś te poranne mantry są jakieś takie rabara, dum, dum, um. Nieważne, co oni tam mówią. Ja tego nie rozumiem. Ludzie to powtarzają, wchodzą w trans, używając tych sentencji. To jest tak niebezpieczne, wy nie wiecie, komu wy oddajecie w ogóle energię w tym momencie. Tak samo jak te zaklęcia, które znajdziecie w internecie, tworzone przez inne czarownice.
Kto Wam da pewność, że ta czarownica przypadkiem nie chce się pod Was podpiąć tym zaklęciem, bo użyła akurat słowa klucza, które będzie z Was wyciągać energię? Nie używamy żadnych zaklęć z internetu, no chyba że znacie faktycznie jakąś tam czarownicę, która tworzy dla Was te zaklęcia i Wy na pewno jej ufacie i w 100% wiecie, o czym mówicie, w 100%. Kolejna sprawa. Silne zaklęcie działa z prawami uniwersum. To dla tych, którzy już sobie pomyśleli, ja jestem dziewczyną Janka Kowalskiego. <laughs> To jest przeciwko wolnej woli tego Janka, słuchaj. I to nie zadziała, a jeśli zadziała, to ci tak zadziała, że ty już nie będziesz chciała tego Jaśka. Jeśli chcesz przyciągnąć mężczyznę, nie mówisz ja jestem dziewczyną Janka Kowalskiego, tylko sobie myślisz, ja jestem atrakcyjna dla mężczyzn. Jest te ja jestem, czyli jest ta boska cząstka, a to, że kobieta jest atrakcyjna dla mężczyzn, to jest zupełnie naturalne, to jest zgodne z prawami uniwersum. Albo ja przyciągam odpowiednich dla siebie mężczyzn. To jest też właśnie takie, może być użyte jako takie zaklęcie. W magii, tak jak we wszystkim, praktyka czyni mistrza. Dlatego warto próbować różnych wyrazów, różnych pór dnia do pisania tych zaklęć, sprawdzać, co lepiej, co gorzej działa. No i w momencie, kiedy zaczniecie faktycznie tworzyć zaklęcia, które działają, zaczną do Was przychodzić osoby po prośbie. I do tego właśnie jest potrzebna ta mądrość, ten, słuchajcie, pewien iloraz inteligencji do tworzenia magii. Dlatego, że nie możecie brać przede wszystkim cudzych jakichś błędów na siebie, jakiejś cudzej karmy, jakichś cudzych problemów, słuchajcie. Dam Wam sytuację. Przychodzi kobieta. Kolejny mężczyzna w jej życiu, kolejny ją zdradza na prawo i lewo. I ona Was prosi o to, byście zrobiły zaklęcie tak, żeby on jej nie zdradzał. I co robicie w takim momencie? Ja Wam powiem, nie robicie zaklęcia, żeby on jej nie zdradzał, bo błąd jest dużo głębiej. Błąd jest w niej, ponieważ ona za każdym razem wybiera ten sam typ mężczyzny, który ją zdradza i ją krzywdzi. Więc jaki sugerujemy jej czar? Sugerujemy jej czar na miłość własną, miłość do siebie. Kobieta, która prawdziwie siebie kocha i prawdziwie siebie akceptuje, nie wybierze mężczyzny, bo to jest wybieranie podświadome. My podświadomie przyciągamy ten sam rodzaj ludzi. Tacy jacy jesteśmy, tak jak wibrujemy.
Więc proponujemy jej zaklęcie: ja jestem wspaniała. Ja kocham siebie. I kiedy ona wejdzie w tę wibrację, ona już nie będzie przyciągać mężczyzn, którzy ją zdradzają. Od razu mówię, ostrzegam po raz kolejny, ale będę ostrzegać w tylu filmach, aż w końcu przestanę słyszeć te głupoty na YouTubie, jakieś modlenie się do jakichś bożków, do jakichś duchów, aniołów. Ja po prostu nie mogę o tym słuchać, już mnie poniosło. Uff. Nie ciągniemy za sobą żadnego ogona. Nie żadne, no dobra, to wierzę w siebie, wierzę w moją moc, ale chyba poproszę świętą Izydę, żeby mi pomogła w tym. Proszę Was, ja Was proszę dla Waszego własnego dobra. Używajcie tylko i wyłącznie własnej mocy, która jest w Was, tego prawdziwego Boga, który jest w każdym z nas, który nie ma na imię tak czy tak. To jest po prostu ta wielka energia, wielka miłość, która nas wszystkich łączy i jest we wszystkim. Tylko tego używajcie. Jeśli wytrzymaliście ze mną do tego momentu, to mam dla Was taką niespodziankę. Powiem o magicznym zaklęciu, bardzo starym, doskonale zbudowanym pod wszystkimi względami. Jest one przedawnione, słuchajcie, i nie powinniśmy go używać w dzisiejszych czasach, dlatego że nie ma jasnego tłumaczenia tego zaklęcia. A zaklęcie brzmi abracadabra. I to nie jest żart. I to nie jest żart w tym momencie. Dlaczego abracadabra? Co to jest w ogóle za słowo, skąd pochodzi? Jak jest jakieś takie słowo stare, które nie wiadomo skąd pochodzi, to gdzie szukamy? Język hebrajski, język aramejski, łacina, greka, starożytny Egipt i patrzymy w numerologii. I to jest 6 rzeczy i macie tak 98% szans, że na pewno znajdziecie, o co chodzi. Z tą łaciną bym uważała, słuchajcie, bo łacina to jest język starożytnych Rzymian. To są kościołowe sprawy i macie bardzo duże szanse na to, że jeśli to jest jakieś na przykład czarodziejskie słowo, czy coś w tym stylu, to na pewno tam szatan siedzi. Na pewno tam znajdziecie diabła. I nie myliłam się, bo ktoś przetłumaczył abracadabra używając łaciny i jeszcze języka francuskiego z jakiejś przyczyny, może dlatego, że od siebie pochodzą. I tej osobie wyszło, że to znaczy znajdź się w ramionach trupa lub ucałuj diabła.
Dlaczego to? Ja wiem, że to jest złe tłumaczenie. Bo słuchajcie, ja nie jestem jakąś czarownicą na bardzo wysokim poziomie. Ja tam w swoim zakresie robię tak, jak mi się podoba i raz mi wyjdzie, raz mi nie wyjdzie. Raczej częściej mi wyjdzie niż nie wyjdzie. Ale nawet ja wiem o tym, że nie konstruuje się zaklęć w ten sposób. Co prawda można w ten sposób rzucić na kogoś tak niechcący klątwę, mówiąc na przykład idź do diabła. I czasem właśnie klątwy rodzinne się z tego biorą, wiecie, że jak ktoś w złości powie do kogoś tam jakoś idź do diabła, albo niech cię szlag strzeli. Tak się mówi? Niech cię szlag strzeli. No to z tego się mogą wziąć takie klątwy rodzinne. No ale jakkolwiek to nie jest... To nie ma mocy, to nie ma dużej mocy. Bardzo fajne jest tłumaczenie z aramejskiego i po aramejsku to się mówi abracadabra, a wiemy, że są języki jak na przykład jak język hiszpański, w którym V czyta się jako B, czyli to tak naprawdę tak samo abracadabra i oznacza to, to się stanie na moje słowo, albo to będzie kreowane moimi słowami. No i to się zgadza, to brzmi jak zaklęcie, to brzmi dobrze. I ogólnie to zaklęcie, z tego co wyczytałam, było to zaklęcie głównie lecznicze, dlatego że to jest zaklęcie, które idzie w dół. To jest tak, że jak mamy na przykład chorobę, czyli wychodzimy, pozbywamy się choroby. Jeśli mamy wrogów, wychodzimy, pozbywamy się. I było one wypowiadane w ten sposób, że się mówiło abracadabra, potem abracadabr, potem abracadab, czyli ucinało się to ostatnią literę i jeśli to zapiszecie, to tworzy Wam się taki stożek, aż do litery A dochodzi i tworzono takie talizmany z tym zapisem, ludzie wieszali sobie obrazy na ścianie z tym zapisem i to, tak jak mówiłam, w magii musi się wszystko zgadzać i ten kierunek w dół oznacza, że po prostu zmniejsza się coś, zmniejsza się choroba, jakieś tam nieszczęścia. I tu już mamy, dlaczego to jest mocne zaklęcie. Po pierwsze dlatego, że się fajnie wszystko zgadza. Mówi się, to się stanie na moje słowo, czyli moje słowo ma moc. Po drugie jest ta symbolika, fajnie, schodzi w dół, czyli wszystko się zgadza, tak się tworzy właśnie najmocniejszą magię. I ja zrobiłam taki jeszcze swój mały research, bo lubię sama się jeszcze pobawić, bo nie całą wiedzę znajdziecie w internecie, a czasem trzeba naprawdę głęboko kopać. I sobie podzieliłam te zaklęcie na sylaby. I tak, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe. Ab oznacza ojciec w języku aramejskim. Ra. No, o Ra to każdy słyszał. Ra był starożytnych Egipcjan bogiem słońca i bogiem tak jakby całego świata.
Później było słowo kad. Ja sobie sprawdziłam, jak to sprawdziłam, to oznacza po hebrajsku tym razem kopać, pogłębiać. Czyli się zgadza. Zaklęcie idzie w dół, czyli tak jakby kopie, żeby się pozbyć tych rzeczy. To się wszystko zgadza. Mało tego. Słowo kad. W numerologii, słuchajcie, kaletańskiej, czyli tej, która powstała w starożytnym Babilonie, to była pierwsza numerologia. Będę mówić o numerologii pewnie w następnych filmikach. I w pitagorejskiej. Nie zgadniecie, jaka cyfra oznacza. 7. 7 jest to cyfra mistyczna, jest to cyfra Boga. No i później znowu Ab jako ojciec i Ra jako Ra, władca świata. Wydaje mi się dlatego, że to zaklęcie zostało stworzone w starożytnym Egipcie, prawdopodobnie jak większość takich rzeczy. Coś może miał ten język aramejski z tym do czynienia, hebrajski tak samo. No to jest takie coś, taka ciekawostka, jak ja to stworzyłam. A może to nie być prawda, ale mi się tam dodaje. No, mam nadzieję, że na podstawie tego stworzycie jakieś fajne zaklęcia, bezpieczne. Jeśli nie czujecie się na siłach, to nie jest dla Was czas, trudno. Poczekajcie. Żadnych ogonów, tak jak mówię i ostrzegam. I powodzenia!